Się w Barwicach kolejna edycja konkursu skoków wzwyż pod nazwą Ogólnopolski Halowy Konkurs Skoków Wzwyż. Będzie to dziesiąta edycja, tak więc jubileuszowa edycja. Barwickie, Barwicki Konkurs Skoków Wzwyż ma nazwę Wielkie Skakanie w Małych Barwicach. To już znany, renomowany konkurs w Polsce, konkurs o charakterze integracyjno-pokazowym. W Barwicach od lat możemy zobaczyć czołowych skoczków, zarówno niepełnosprawnych, którzy rywalizują jednocześnie ze skoczkami pełnosprawnymi. I jest to z tego względu właśnie jedyny konkurs w Polsce, gdzie w jednym miejscu właśnie dochodzi do takiej właśnie rywalizacji. Chciałbym z wielką radością poinformować, że w tym roku w konkursie zobaczymy po raz kolejny wspaniałych skoczków. Wśród osób niepełnosprawnych Macieja Lepiato, mistrza Igrzysk Paralimpijskich z Londynu dwa tysiące dwunastego oraz Łukasza Mamczarza, brązowego medalisty Igrzysk właśnie z paralimpijskich. Szczególnie chciałbym tutaj poinformować, że ten drugi skoczek, Łukasz Mamczarz, to jest skoczek, który po prostu uległ wypadkowi i skacze na jednej nodze. Natomiast wśród skoczków pełnosprawnych w Barwicach zobaczymy w tym roku całą plejadę kategorii mężczyzn, najlepszych skoczków, między innymi Wojtka Tajnera, Piotra Ślebodę, Konrada Owczarka, ale również i młodych skoczków, między innymi Dawida Wawrzyniaka, tegorocznego srebrnego medalistę Mistrzostw Europy juniorów, jak również Macieja Kędzierskiego, najlepszego skoczka w kategorii młodzieżowców. W Barwicach pojawi się po raz kolejny bardzo lubiany weteran czołowy na świecie, sześćdziesięciojednoletni Dariusz Bednarski. Ale myślę, że chyba taką największą gratką dla kibiców będzie obecność w charakterze gościa honorowego halowej mistrzyni świata Kamili Lićwinko. Barwickie, barwickie skoki to również wiele atrakcji dla samych kibiców, bo przypomnę, tak jak w poprzednich latach, również i w tym roku kibice będą mogli nie tylko zobaczyć naocznie te gwiazdy skoków wzwyż, ale również będą mogli obejrzeć, założyć na szyję medal Igrzysk Paralimpijskich, medal Mistrzostw Świata, jak również zrobić sobie fotografię z tymi wybitnymi postaciami. Chciałbym jeszcze również powiedzieć, że tradycją naszych skoków w Barwicach jest również to, że zawsze zapraszamy do nas jakąś legendę lekkiej atletyki. Chcę powiedzieć, że również i w tym roku mm, taka niespodzianka dla kibiców będzie, ale no nie chciałbym zdradzać tej tajemnicy, chciałbym ją utrzymać do końca.
Yy, Tak więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie mieszkańców całego powiatu szczecineckiego, nie tylko sympatyków lekkiej atletyki, ale również yy, wszystkich mieszkańców na to wielkie widowisko sportowe, które odbędzie się, przypomnę, dziewiątego października w hali Zespołu Szkół w Barwicach o godzinie osiemnastej. Wstęp wolny dla wszystkich mieszkańców. Bardzo serdecznie zapraszam.